Witam wszystkich. W tym filmie pokażę, jak dojść do ekstraktu D2 na rezerwie. W tym momencie możecie zauważyć, że jestem w tym największym pomieszczeniu w bunkrach. Jak tutaj wejść, jest pokazane na przykład w questie bunkry, który jest na moim kanale. Jak już jesteśmy w tym pomieszczeniu, trzeba zapalić światło i tutaj trzeba uważać, ponieważ mogą się zrespić rajdersi i wyjście może już nie być takie łatwe. Ludzie też mogą tutaj przyjść, więc oni też będą przeszkadzać. Jak już zapalimy światło i uda nam się przejść dalej, trzeba iść tą drogą. Po drodze będą opisy D2 i trzeba tamtędy się kierować. Przed przejściem do D2 można się obrócić, tam jest safe, który można też zlutować. Drugim wejściem, aby dojść do ekstraktu D2, jest przy kuli. Budynek przy kuli, wchodzimy do środka, schodzimy na dół i tam trzeba uważać, bo można łatwo spaść w dół i się zabić. Ale jak już ominiemy dziurę, będziemy zbiegać na dół. Jest już prosta droga, żeby podbiec do tego ekstraktu. Minusem tego wejścia jest to, że i tak trzeba dojść do tego środkowego pomieszczenia, żeby włączyć prąd. I stamtąd trzeba dopiero się wrócić, żeby wyjść. Plusem tego wejścia jest, jak prąd jest włączony, to wystarczy dojść do tych drzwi i przejść po prostu dalej. Nie trzeba już iść przez cały bunkier do środka. Jak już tam będziemy, idziemy dalej i na końcu będzie śluza. Jeśli nikt tamtędy nie wyszedł, będzie ona zamknięta. Trzeba nacisnąć wtedy guzik na ścianie i poczekać chwilę, aż się śluza otworzy, a tyle, żebyśmy mogli przejść. Jeśli już ktoś tamtędy wyszedł, śluza będzie otwarta. Wystarczy podejść do drzwi, no i będziemy się ekstraktować. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że usłyszymy się w kolejnym filmie lub na streamie. Zapraszam i na razie.